Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy Państwo, bardzo jesteśmy zaszczyceni jako parafia Najświętszego Imienia Maryi Panny z tego, że możemy Was dzisiaj gościć w naszych skromnych progach. Bardzo się cieszę, że kolejne nasze spotkanie w ramach festiwalu vivallcanto ze wspaniałym zespołem, jako prowadzącym naszą Wilgynię, może się właśnie dokonywać tutaj, w tym jedynym maryjnym w Cieszynie kościele. Chcemy śpiewać Panu sercem pełnym radości, jak ci aniołowie przy żłóbku. Tak się niestety w tym roku zdarza, że do naszych bożonarodzeniowych kazań Pan Bóg sam dopisuje ciąg dalszy. Bo myśmy sławili tego, który przychodzi do rodziny. Myśmy sławili tego, na wieziu, którym zapalają się serca dzieci. Tego, który jest dawcą pokoju. Chcieliśmy, żeby to były pozytywne, piękne święta. A Pan Bóg nam przypomniał, że przychodzi również do tych, którzy są bardziej bez domu niż On, bo przynajmniej dysponował stajenką. I teraz rodzi się sprawdzian, czy ci nasi siostry i bracia, którzy zostali bez domu, poczują Boże Narodzenie, ponieważ wejdziemy do nich sercami. Bardzo mocno w to wierzę. Bardzo się będę o to starał. No i szczyt tego trudnego przyjścia. Chrystus przychodzi również do tych, z którymi spotyka się twarzą w twarz, powołując ich już do wieczności. Tych dwoje ludzi, którzy zginęli w tragicznym pożarze, przypominają nam, że to wszystko, co w Boże Święta robimy, to nie tylko bajka, opowiastka i legenda, ale to zapowiedź ostatecznego spotkania. Zapalamy dla naszej siostry i brata światło miłosierdzia i wołajmy do Pana, aby przyjął ich do chwały nieba.
Poproszę Was dzisiaj, żebyśmy na chwilę wstali i wspólnie zaśpiewali. Życie wieczne racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nie mieliśmy okazji w tak długiej historii festiwalu vivallcanto spotykać się z Państwem zimą w okresie świątecznym, ale to dało nam nowe możliwości pokazania takiej muzyki, która dotąd na festiwalu nie wybrzmiewała. Drodzy Państwo, to my, organizatorzy festiwalu, czujemy się szczególnie zaszczyceni tym, że gościmy znakomity zespół Camerata Silesia z Katowic, zespół, który śpiewał na naszym pierwszym festiwalu, na jednym z pierwszych koncertów w historii vivallcanto. Po drodze był jeszcze raz, a dzisiaj w pełnej okazałości tutaj właśnie w tym kościele i dla naszej festiwalowej publiczności. Zespół śpiewaków miasta Katowice Camerata Silesia to absolutnie czołowa w Polsce grupa kameralna, utworzona w 1990 roku przez kierującą zespołem do dziś charyzmatyczną dyrygentkę Annę Szostak. Ten zespół jest od lat bardzo ceniony przede wszystkim za perfekcyjne wykonania muzyki współczesnej. W ciągu ponad 30 lat działalności Camerata Silesia zdobyła międzynarodową renomę, występując w najbardziej prestiżowych salach, najbardziej prestiżowych scenach Europy i Azji. To zespół, który regularnie bierze udział w najważniejszych międzynarodowych festiwalach muzycznych w Polsce i za granicą. Camerata Silesia współpracuje z najwybitniejszymi dyrygentami, solistami, śpiewakami, instrumentalistami, orkiestrami na świecie. Poziom zespołu szczególnie doceniał nasz wybitny polski kompozytor Krzysztof Penderecki. Camerata Silesia wykonywała wielokrotnie pod jego batutą Pasję Łukaszową, Polskie Requiem czy Siedem Bram Jerozolimy, a podczas warszawskiej jesieni uczestniczyła w wykonaniu Canticum Canticorum. W 2012 roku zespół został zaproszony do udziału w przedstawieniach i nagraniach scenicznej wersji Pasji Łukaszowej Krzysztofa Pendereckiego w reżyserii Grzegorza Jarzyny. Zespół ma w swoim dorobku kilkadziesiąt płyt, 5 autorskich albumów chóru nagranych pod dyrekcją Anny Szostak uzyskało nagrodę muzyczną Fryderyk, a kilkanaście było do tej nagrody nominowanych. Zespół został objęty patronatem miasta Katowice w 2004 roku, a także podjął stałą współpracę z Narodową Orkiestrą Polskiego Radia, której siedziba stała się miejscem regularnych koncertów Cameraty Silesii. Od tego roku zespół jest instytucją kultury miasta Katowice, współprowadzoną przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Raz jeszcze powtórzę, to ogromny zaszczyt dla nas, że zechcieli Państwo, śpiewacy Cameraty Silesia, przyjąć nasze zaproszenie i wziąć udział w festiwalu.
Oj, maluśki, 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 jako rękawicka, albo witek jakoby kawałeczek smycka. Synie, lepiej tobie by siedzieć było w niebie. Tak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewaj i grajmy dzieciątku. Tam wziął wygoda, wygoda, a tobie dosędzie. Ta ci teraz dokuca, dokuca, to i potem będzie.
Tam ty miałeś pościółkę.
Tam ty miałeś
Tam ty miałeś pościółkę, I miękkie piernatki. Tu na to twej nie stanie, nie stanie ubożuchnej matki. Tam to kiołki jadałeś, jadałeś, z sarną, z kamieniem. Tu się tylko zasilać, zasilać musisz samym głodem.
Tam pijałeś słodkie mamazyje tam. Tam pijałeś ceciakie, ceciakie, słodkie małmazyje. Tu się twoja gębusia, gębusia, łez gorskich napije. Śpiewajmy i grajmy, dzieciątku.
Maluśki, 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 jako rękawica. Albo lic jakoby, kawałeczek smycka.